Halo, cześć, witajcie, z tej strony Łukasz i witam was w kolejnym odcinku z gry Indiana Jones and the Great Circle. Moi drodzy, w ostatnim odcinku udało nam się dostać jakimś cudem do wnętrza piramidy, pokonać wielkiego węża i jesteśmy tutaj, gdzie powinniśmy być, także my wciągamy Ginę i zobaczymy, z czym będziemy mieli dzisiaj do czynienia.
Potrzebuję pomocy! Nie upuść mnie.
A jeżeli wam się seria i Indiana podoba, nie zapomnijcie o zostawieniu lajka, napisaniu komentarzu i zasubskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem, a
W porządku?
Udało się.
my oglądamy cutscenkę i przejdziemy sobie do
Co to za miejsce?
Nie jestem pewny.
eksploracji właśnie tej piramidy. Posłuchajmy naszych bohaterów.
Przypomina mi to jaskinię, w której znalazłem posążek Ra.
Okej, tutaj możemy sobie się walnąć
Jakim cudem miejsce zbudowane przez starożytnych Egipcjan?
Raczej nie zbudowali tego Egipcjanie.
niżej. Pewnie tutaj będzie jakiś artefakt.
Zakon Nefilimów.
Nie, tędy nie.
Zgadza się.
Chcesz mi powiedzieć, że przodkowie watykańskich olbrzymów zbudowali to miejsce i jaskinię pod Wielką Piramidą w Gizie wiele tysięcy lat temu? To brzmi niewiarygodnie.
Mamy otworzyć bramę, tak? Taki jest nasz cel główny. Dobra, gdzie jest ta brama? Dobra, tędy mi się udało dostać. Chyba chodzi o tą bramę, nie? Czy nie? Czy nie o tą bramę? Nie wiem, nie wiem, o którą bramę jej chodzi. I grze chodzi. Tutaj mamy coś.
Użycie jednej nic nie daje.
Co to za dźwignie?
Nie wiem.
Dobra.
Są dwie.
To muszą być dwie.
Użyję tej. Ty złap za drugą.
Gdzie jesteś, Gina? Gdzie ty się podziałaś? Przed chwilą tu byłaś obok mnie.
Złap za drugą dźwignię. Ta jest moja.
Dobra. Zadziałało?
Złap za drugą dźwignię. Ta jest moja.
No i co? Aha, ta jest twoja, a gdzie jest ta druga dźwignia? To chciałbym odkryć, gdzie jest ta druga dźwignia, nie? Czy gdzieś tu? Nie, tutaj nie widzę żadnej dźwigni. Tu jest druga dźwignia, dobra, okej. Czy ja jestem w stanie tam wskoczyć, tak na legalu? Dobra, jakbym nie wskoczył i bym się nie przekonał sam, no to bym nie wierzył. Dobra, okej, pociągnijmy to.
Teraz!
Gotowe. Co się stało?
Dobra, poszło, okej, chyba otwarta brama. Dobra, to mi jakoś lepiej poszło. Dobra, jesteśmy we wnętrzu. Komnata z grą, tak? W co oni grali? Pionek do gry. Mogę to zabrać, nie?
Spójrz na ten posąg.
Odnieść zwycięstwo w grze.
Jakby czegoś strzegł.
Dobra, mogę zrobić mu zdjęcie chłopowi.
Plansza do gry, tak? Zrób zdjęcie, dobra, cyk.
To nie przypomina mi żadnej ze znanych mi tradycyjnych syjamskich gier. Potrzeba więcej pionków.
Okej, dobra, czyli muszę znaleźć
Muszą być gdzieś w pobliżu.
Może Nefilimowie część ukryli.
pionki, tak?
Mój kuzyn tak robił jako dziecko. Paskudny chłopak.
Dobra, pionki moje kochane, dobra, tu jest jeden pionek.
Kamienne pionki. Pewnie część łamigłówki.
O, cyk. Nie wiem, ile tych pionków jest do znalezienia, ale podejrzewam, że na pewno ze 3, nie? A co to jest? To mogę zetrzeć? Mogę zetrzeć.
Ta gra ujawnia sekret.
O! Okej, dobra, intrygujące.
O, gramy w jakąś grę, Jones? Uwielbiam gry.
Dobra, ja się rozglądam tutaj za jakimiś innymi pionkami, ale tutaj żadnych więcej pionków nie widzę. Przynajmniej na dole ani u góry nie widzę żadnych pionków. Tutaj wziąłem jeden, co był naprawdę na widoku. Ale jak mam szukać pionków, to na pewno będą w tej komnacie, nie? Dobra, i teraz tak, mam wygrać jakąś grę.
Otworzył się właz.
O, udało się. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, czyli musiałem mieć dwa pionki tylko. Ja cały czas szukałem... O, tutaj mam kolejne dwa pionki do gry. Raz, dwa i teraz co? I teraz muszę otworzyć to, nie? I teraz mamy tak, weźmy sobie, damy go tu. Damy teraz, no nie wiem, co ja muszę otworzyć teraz z drugiej strony, czy jak? Bo tutaj, aha, jeszcze jeden jest, nie? Pionek do gry, dobra, w porządku. Okej, wziąłem wszystkie, czy mam jeszcze coś tutaj? Tutaj niczego nie mam. Tutaj też nie mam wszystkie. Dobrze, no to teraz trzeba sobie ogarnąć, nie wiem w jaki sposób. Mamy teraz tak, tu weźmy sobie, damy pionka tutaj, damy sobie tego tu i tego tu. A to nie jest to samo, nie? Tego tu. Ja wszystkie zabrałem?
Czy ja wszystkich nie zebrałem? Teraz mają się ułożyć w drugą stronę, nie? O, poszło. Dobra, okej. Coś mnie tutaj zmyliło, ale dobrze, że się udało w końcu to przejść, nie?
Mapa?
Może Sukotaj? Nie jestem pewny, musiałbym się przyjrzeć. To... góra może? Skała?
Jakąś mapę odkryliśmy, tak?
Kamień. Jest tutaj, Gina. Ta mapa wskazuje drogę do kamienia.
Po to żeśmy przybyli tutaj, nie? Dobra, możemy zrobić sobie chyba zdjęcie.
Wspaniale, Jones. Wyprzedziliśmy Vossa.
To oczywiste.
Okej, ciekawe na jak długo, nie? Podejść jeszcze bliżej, tak, zrób zdjęcie, dobra, cyk.
Mam to. Poszukajmy wyjścia.
O nie, pewnie będziemy musieli stąd uciekać, jak zawsze zresztą, bo się wszystko zaczyna zdupcać. Nie, coś się otwiera, nie wiem, co się otwiera.
Co zrobiłaś?
To złego to nie ja, nie? A teraz są 4 te, nie? A wcześniej były 3, nie? Dziwne. Może jakiś bóg w grze albo coś, nie wiem.
Wiedza to klątwa.
Lokus, nasz stary olbrzym, przyjaciel.
Przynosi jedynie śmierć.
O nie.
Siema. Co ty tutaj robisz? Jak tam twój tatuaż? <laughs> Na klacie.
Ostrzegałem cię.
Wiesz, rzeczywiście. I niech mnie, wygrałeś. Dam ci to, czego chcesz. Mam to tutaj.
No po co będziesz z nim walczył? No chłopie, no przecież on jest nieśmiertelny, no. Czemu go uderzyłeś? No to się... O, jak miło. Dobra, pora na ucieczkę z tego walącego się miejsca. Do łodzi. Do łodzi. Przepraszam. No, nie będzie tak prosto, jak ktoś sobie to wyobraża, bo oczywiście spadnę w głąb tej piramidy i pewnie się spotkam z Lokusem. Znowu, bo nawet już nie wiem, który. Chyba że jesteś tak silny, że zdążysz się utrzymać na tej lianie Indiana.
A Gina tylko stoi i nie wie, co ma robić ze sobą, nie? To z drugiej strony, jak ona ma mi pomóc, nie?
Wszystko dobrze?
Świetnie!
A jest wąż? Czy już nie ma wąża? Nie, zabiliśmy wąża. Węża. Pytona. <laughs> Ale był przerażający ten wąż, ten jak.
Znajdę jakąś drogę na dół.
No dobra, okej. Siema Lokus. Co, będę z tobą musiał walczyć teraz, czy co?
Zakłócasz słowa.
Chodź tutaj.
Muszę się zatrzymać.
Powiedz to nazistom!
Widziałem już takich jak ty, łowcy skarbów. Wszyscy tacy sami.
Nie jestem jak Voss.
No, jak on mnie złapał?
Kopiesz zbyt głęboko. Ziemia cię pochłonie.
Robiłem to już. Wiem, co robię.
Nie możesz poznać sekretu.
Dlaczego?
Nie powinieneś się wtrącać.
A? Nie powinienem robić wielu różnych rzeczy.
Ale ty jesteś twardy pies.
Nie jesteście wolni od grzechu.
Dobra, poszedł.
Powiedz mi coś, czego nie wiesz.
Ale to było mega ciężkie starcie, nie? Bo nie mogę rozkminić, jak się tutaj walczy i robi...
To święte miejsce! Jesteś pod gruzem!
Wąż wrócił! Boże święty. Czy on w końcu zginie, czy co? Czy go uda nam się oszołomić, czy nie? Ale jest nasz wąż. Zębem mam go walnąć? Uratować go, czy co?
Twoja ingerencja zgubi nas wszyscy!
Dostał podniebienie, wąż. Dobra, wąż nie żyje oficjalnie. Potwierdzone informacje. Boże święty. Co teraz? Jeszcze będę się z nim bił, czy nie? No przecież ja nie mam szans w ogóle. Przecież on jest nieśmiertelny.
Muszę wiedzieć, do czego są te kamienie.
Niczego nie musisz wiedzieć.
Tak czy inaczej, jakoś się tego dowiem.
Gina, gdzie jesteś?
Więc powstrzymam cię!
Więc ja będę dawał ci w kość.
<laughs> Jest i ona.
Hej! Wy dwaj!
No tak, no kobiety to potrafią, nie?
Wiecie, że skaczecie sobie do oczu jak jakieś uczniaki?
Wejść. Ojej, jej. I co teraz?
Voss liczy, że będziecie walczyć. Gdy wy zajmujecie się sporami, on zwinie wam kamienie sprzed nosa.
Ma trochę rację, nie? Wtedy.
Muszę chronić słowa. Muszę odpokutować za przodków.
Na litość boską!
Jaką ty masz misję w tym wszystkim?
Kogo to obchodzi? Obaj utknęliście w przeszłości, a w tym momencie na całym świecie rozprzestrzenia się zło. Możecie albo walczyć z nim, albo ze sobą.
Nie mam wyboru.
To musiało boleć. No po co to? No ja też nawet nie rozumiem, nie?
Świetna robota!
Mówiłam na poważnie. Wynośmy się stąd. To miejsce przyprawia mnie o gęsią skórkę.
<laughs> No właśnie to jest to, co mówiłem, ten humor w tej grze przeplatany właśnie wartką akcją, fajną fabułą, eksploracją, to jest po prostu dodaje kolorytu tej całej grze, nie? Jestem wielkim fanem takiego czegoś, nie? Bo moi drodzy, udało nam się stoczyć pełnoprawne starcie z naszym kochanym olbrzymem w ostatnim odcinku. Troszkę mi krwi napsuł, ale udało się go pokonać. Także lecimy po prostu teraz z powrotem do naszej miejscówki, z której zaczęliśmy naszą podróż. Misja nosi tytuł Błogosławiona Perła, ale jak ja mam się tam dostać teraz? Czy ja mam, czekajcie, jak ja mam tą mapę? Gdzie ja jestem? Ja jestem tutaj, czyli ja muszę jakoś stamtąd wylecieć, nie? No nie, nie, już myślałem, że mnie wąż zje, ale węża już nie ma. Także moi drodzy, ja po prostu zabieram się za granie, a jeżeli wam się seria z Indiany Jonesa podoba i sam Indiana, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i dać ciekawego komentarza, a my zobaczymy, jak się te sprawy rozwiną teraz. Nie wiem, czy będziemy musieli całą podróż przejść. Chyba nie, no bo to by nie miało sensu. Chyba tędy możemy prześmignąć. Dobrze, że ta łódka jest w miarę szybka, także możemy się po prostu... O, ta piramida, ale tu już byliśmy, nie? Dobra, pozwiedzajmy troszkę. Tutaj mamy ciekawego.
Uważaj, gdzie płyniesz.
No dobra, spoko, Gina, nie denerwuj się. O, dobra, no to mamy porozmawiać z panem kolegą, który nam opowiedział historię o tym jaku, nie?
Sunan mógłby pomóc nam z mapą. Zna to miejsce lepiej niż ktokolwiek inny.
Tak. To lecimy.
Pomówię z nim, jak już sprawdzimy wszystkie tropy w Subutai.
W sensie płyniemy. Nowe zlecenia dostaliśmy. Studium strachu. Rozmawiaj z Pailin i z Sunamem. Poczekajcie. Chwila, nie, nie to. Dziennik, zlecenia. Chłopak, który zaginął. Bratanek Sunana zaginął jakiś czas temu. Może w domu na drzewie znajdują się jakieś wskazówki dotyczące jego zniknięcia. Znajdź dom na drzewie. A to Studium Strachu, porozmawia z Pailin, a ono jest bardzo... Nie, to on jest tu, nie? Tu, gdzie ona, nie? Czyli w zasadzie summa summarum możemy to zrobić, nie? Dobrze, to lecimy. A tutaj mogę zrobić zdjęcie, ale czego? Wodospad na dopływie. Okej, dobra.
Jest tu naprawdę ładnie.
Okej. Tędy nie przejadę, nie przepłynę. Którędy ja mam przepłynąć? Tędy? Chyba źle skręciłem po prostu w międzyczasie, ale gdybym tego nie zrobił, to bym się tutaj nie dostał, nie? Dobra, jeszcze raz. Chyba w tą odnogę muszę po prostu kręcić. Tak, dokładnie chyba tak, bo tutaj mamy wskaźnik, że mamy się tutaj udać, także lecimy. Płyniemy do znacznika. Dobrze, że ta łódka jest w miarę szybka, także nie zejdzie mi zbyt dużo czasu, żeby się po prostu tam dostać, bo chyba jako takiej szybkiej podróży tutaj w tej grze nie ma, aczkolwiek nie wiem, mogę się mylić, ale mamy prostą, otwartą przestrzeń, także myślę, że jesteśmy w stanie tutaj w miarę dopłynąć w miarę szybko. Teraz tędy tutaj przez te mury zawalone. Ogólnie wam powiem, że
Wszystko dobrze?
Nie przywykłam do tego.
Spokojnie. Wiem, jak się tym steruje.
Siedząc w tej łodzi, czuję się teraz lepiej.
sprawy w tym Sukhothai nabierały tempa, nie?
To dobrze.
Już od epizodu w Szanghaju, nie?
Pewnie spędzimy w niej trochę czasu.
Poważnie?
O, Romantika.
Matko Boska.
Tak, niestety nie mogę przyspieszyć tej łódki, ale i tak w miarę szybko pokonujemy ten obszar. Takie, wiecie, znajdźki i jakieś zlecenia, no to myślę, że dobrze by było sobie porobić na jakimś streamie, który myślę ogarnąć kiedyś, póki po prostu mam trochę więcej czasu teraz. Za niedługo będę miał jeszcze więcej czasu, bo będę miał 2 tygodnie w zasadzie wolnego, także myślę, że może jakiś streamek ze zleceń pobocznych z tej gry czy z pająka, myślę, że dam radę ogarnąć, ale jeżeli chodzi o to, to nie wiem. I druga sprawa, którą chcę wam po prostu przekazać i powiedzieć, to fakt, że obie gry na kanale się pomału będą kończyły, zarówno Indiana, jak i Spider-Man 2. I szczerze powiedziawszy, nie mam pomysłu na następną grę na kanał, którą bym chciał, że tak powiem, nagrać. Czekajcie, to jest tutaj, czy to nie jest tutaj? Tak, to jest tutaj. Czyli musimy ewidentnie zakręcić tutaj i przepłynąć sobie tutaj do tego miasteczka tą łodzią, zakotwiczyć łódź. No, wjeżdżaj tu, wpływaj, Indiana, kręć tym. Mówiłeś, że umiesz pływać tym. No i szczerze powiedziawszy, nie wiem, jaką grę mam nagrywać teraz. Jeżeli coś że tak powiem, byście chcieli zobaczyć na moim kanale, możecie śmiało dać znać w komentarzu, co byście chcieli obejrzeć.
Uważaj!
A ja tutaj idę porozmawiać z tymi naszymi przyjaciółmi z tej wioski Spalit i tak dalej. Co ty masz do nas, koleżanko?
Mam ci coś do pokazania.
Jasne, pokaż, co tam masz. Co to było?
Próbowałam przetłumaczyć ten dokument.
Prośba o materiały wybuchowe na potrzeby wykopalisk. Gdzie to znaleźliście?
Atit to znalazł wśród rzeczy należących do zespołu faszystów dowodzonych przez archeolożkę. Jakaś blondynka rozbiła obóz na południowy zachód stąd.
Co się tam znajduje?
Blondynka, tak?
Nic prócz skał i drzew, z tego co wiem. Ha?
Coś się tutaj dzieje ewidentnie, tylko jeszcze nie wiadomo co, jakieś tam dymy są.
Ten wybuch był jeszcze potężniejszy od pierwszego. Co oni tam robią?
Coś przykuło ich uwagę i próbują to wydostać dynamitem. Kopanie jest zbyt powolne, delikatne. Boss jest zdesperowany.
Zdesperowany na tyle, by zniszczyć nasz kraj, byle osiągnąć swój cel.
Dowiem się, o co im chodzi.
Jakiś zwiat trzeba zrobić, tak? Dobrze, studium spraw.
Jeśli chcesz sprawdzić wybuchy, to wystarczy krótki wypad łodzią na południowy zachód stąd.
No, południowy zachód stąd, tak? Mówisz? Dobra, tylko gdzie jest moja łódź? Gdzie ja ją zakotwiczyłem?
Do wybuchów dochodzi na południowy zachód stąd. Łatwo znajdziesz to miejsce.
To jest Gina, dobra, chodź tu. Musimy się dowiedzieć więcej o wybuchu. Dobra, okej, to zrobimy sobie to zlecenie, bo mamy trochę czasu. Także myślę, że cały odcinek poświęcę na tym, żeby po
Słyszałeś te wybuchy?
Tak.
prostu się dowiedzieć, o co chodzi.
Pailin chce, żebym ustalił ich powód.
Jak się tym steruje.
To chyba gdzieś na południowy zachód stąd.
Dobra, muszę tu wycofać. Na południowy zachód stąd, tak? No dobra, to po prostu będziemy lecieć przed siebie, tam gdzie jest znacznik. Pomału do celu. Teraz gdzie? Tu, dobra, okej. Zlecenia też warto robić w celu osiągnięcia punktów, albo kasy w ogóle, nie? Bo jak pamiętacie, żeby zakupić ten aparat tlenowy, to ja musiałem po prostu włamać się do naszego przyjaciela Vossa, żeby oprawić mu safe, bo ja bym się nigdy nie wypłacił, nie? Tutaj u tego typiarza właśnie, gdzie się teraz znajdujemy. Także lecimy po prostu tutaj. Tędy chyba nie przepłynę, chociaż nie wiem, czy to jest tu, czy to jest jeszcze dalej. Jeszcze dalej, dobra, czyli
Jones!
tu. No spokojnie, no, ja umiem tym sterować, przecież ci kobieto mówiłem, nie raz, nie dwa. Zaufaj mi. Dobra, przepłyniemy sobie tędy.
Kurde, tędy nie przepłynę. No Jezus Maria.
Ostrożnie!
To jest niefajne, nie podoba mi się to, że żeby z mapy skorzystać, to muszę zatrzymać łódź, popatrzeć, gdzie jestem, obmyślić trasę, zamknąć tą mapę i płynąć dalej. Jakby nie mogli tego zrobić, że w jednym momencie mogę robić i to, i to, nie? To troszkę mnie denerwuje, ale no cóż, no nie będę wybrzydzał, bo gra mi się naprawdę bardzo, bardzo fajnie i bardzo przyjemnie. Aczkolwiek niektóre starcia z tymi bossami w walce wręcz są troszkę wymagające, bo no nie potrafię robić uników, no ale cóż, ta gra jest bardziej nastawiona na eksplorację i na odkrywanie fabuły, także nie jest bardziej tutaj właśnie... To jest tu, czy to nie jest tu?
I jak się nazywało miejsce, gdzie pracowałeś?
To jest tu, dobra, okej. Odcinek się kończy, tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, ja będę uciekał. Dziana.